Cześć, nazywam się Klaudia Brzęczek-Skiba, a to jest szósty odcinek podcastu Przyswajamy angielski z życia w pięć minut, w którym biorę na warsztat cytat z poprzedniego tygodnia i wyciągam z niego coś, co może być brakującym elementem do Twojego angielskiego, szybką powtórką lub inspiracją do sięgnięcia dalej. Dzisiaj kontynuujemy wątek z poprzedniego tygodnia, albowiem sytuacja jest bardzo rozwojowa i zajmiemy się cytatem tymczasowej rzeczniczki firmy Astronomer, aktorki Gwyneth Paltrow, notabene żony Chrisa Martina, autora cytatu z poprzedniego odcinka. Szefem generalnym tejże firmy, tejże firmy był bohater nagrania, które skomentował Chris Martin. Trudna to jest do zrozumienia sytuacja, ale angielski wcale nie musi taki być. I dzisiaj chcę Ci to pokazać. Gwyneth Paltrow w oświadczeniu powiedziała: Thank you for your interest in Astronomer, czyli dziękujemy za Twoje zainteresowanie tą firmą. Właśnie w tym krótkim zdaniu ukrywa się bohater dzisiejszego odcinka, czyli przyimek in. A dzisiaj przyjrzymy mu się bliżej, bo choć to tylko dwie literki, no to potrafią porządnie namieszać, zwłaszcza wtedy, gdy po polsku mówimy na, a po angielsku właśnie in. W języku polskim tłumaczymy go najczęściej jako w, ale też czasem na, za, po. No i tu się zaczynają schody. Jak to ogarnąć? Jeśli kiedykolwiek miałaś z tym problem, no to jest to odcinek dla Ciebie. Pierwsza kategoria, czyli postrzegamy in jako przestrzeń zamkniętą lub ograniczoną. Używamy go, kiedy coś znajduje się wewnątrz miejsca, fizycznie albo też abstrakcyjnie. Będziemy mówić in the room, w pokoju, jako przestrzeń zamknięta, in the box, w pudełku, in the car, w samochodzie, in the bag, w torbie, in the sea, w morzu, czy in my head, w mojej głowie. Ale też powiemy in the text, w tekście um, oraz in the picture, na obrazku, w obrazie. I tutaj uwaga, bo bardzo częsty błąd tutaj. Um, będziemy mówić in a car, w samochodzie, ale już on the bus, on the train albo on the plane, czyli w pociągu, autobusie, samolocie, bo są to środki transportu publicznego, takie bardziej otwarte przestrzenie, na których można stawać, one już mają powierzchnię, więc tutaj będziemy używać on. Ok. In będziemy też używać, kiedy będziemy mówić o kontekście geograficznym i społecznym. Powiemy oczywiście w państwach in Poland, w Polsce, in Warsaw, w, w Warszawie, in Europe, w Europie, in the South, na południu, in a village, na wsi, ale też in the world, na świecie, czyli te większe przestrzenie geograficzne to będzie in.
In też będziemy używać, kiedy będziemy mówić o czasie, na przykład in July, w lipcu, in two thousand twenty-five, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, in the afternoon, po południu, in the twenty-first century, w dwudziestym pierwszym wieku, ale też mamy wyrażenie in the future, w przyszłości, in two hours, za dwie godziny i tutaj faktycznie to in będziemy tłumaczyć jako za, albo in a few days, za kilka dni. Czyli mamy szerokość geograficzną, mamy czas, mamy zamkniętą przestrzeń, ale też in występuje w parach z niektórymi czasownikami i przymiotnikami. Jak to zostało zrobione w naszym cytacie, do którego się dzisiaj odwołujemy? Jeśli chodzi o przymiotniki, to um, jest to interested in, czyli właśnie zainteresowany czymś, involved in, zaangażowany w, successful in, odnoszący sukces w, skilled in, mający jakieś umiejętności w jakimś tam obszarze, engaged in, czyli zaangażowany w. Są też czasowniki, które nam się będą łączyć z in, na przykład believe in, czyli wierzyć w, participate in, jak i take part in. Oba oznaczają branie udziału. Mamy też in w idiomach i kolokacjach, czyli in trouble, w tarapatach, in danger, w niebezpieczeństwie, in pain, w bólu, in love, w miłości, bycie zakochanym, in control, pod kontrolą. Mamy również in z abstrakcyjnymi pojęciami, językiem formalnym, czyli będziemy mówić in my opinion, moim zdaniem, in this case, w tym przypadku, in general, ogólnie oraz in conclusion. Jak się tego uczyć? No najlepiej uczyć się ich w całości. Wtedy mamy większe szanse, że nasz mózg je sobie zakotwiczy na dłużej. Czego jeszcze warto unikać? To są takie typowe błędy, które też słyszę podczas pracy z moimi kursantami. Będziemy mówić in class, na lekcji, in the photo, tak jak wcześniej na zdjęciu, in the film, w filmie, in the email, w mailu oraz in this case, w tym przypadku. Żaden inny przyimek nam się tam nie przyklei, tylko in. Zadanie dla Ciebie. Co jeśli, co możesz zrobić, żeby to wszystko zostało w Twojej głowie na dłużej niż pięć minut? Ano możesz sobie zapisać albo utworzyć zdania z in, używając trzech różnych kategorii, czyli na przykład jedno z miejscem, coś co było dla Ciebie nowego, jedno z czasem oraz jedno z idiomem lub kolokacją, tak jak sobie powiedziałyśmy, na przykład in love bądź interested in. Wymyśl je tak, żeby dotyczyły Twojego życia, no bo dzięki temu lepiej się utrwalą. Możesz je sobie wypowiedzieć właśnie na głos albo też wrzucić w komentarzu pod tym odcinkiem. Ja z przyjemnością to przeczytam. To był szósty odcinek podcastu Przyswajamy angielski z życia w pięć minut. Dzisiaj, kontynuując wątek z poprzedniego tygodnia, przyjrzałyśmy się słowom Gwyneth Paltrow, która powiedziała Thank you for your interest in astronomy. Bardzo Ci dziękuję. Zapraszam Cię do wysłuchania kolejnego odcinka oraz do wspólnego przyswajania. Szczegóły znajdziesz na mojej stronie przyswajalnia kropka p l. Do usłyszenia.